Osada catfish, osada kotoryby. O, o, o. Ja pierdzielę.
Hmm.
Nic tej wiedźmy nie mogę ubić.
Nie ma co iść.
Arsenał. Jak milusia.
Kaczki. I z lewej i z prawej są kaczki, więc uwaga.
Wiem. Ja obchodzę to, żeby obejść od strony wy- y, ucieczki.
Rzucę gdzieś coś. Coś. Wabik ktoś tu rzucił.
Do was dobiegam.
Na dachu.
Ja jestem od strony ucieczki, żeby nie uciekali.
Jebane kaczki.
Tu był w oknie jeden.
Ja bym z chęcią wysadził te ich drzwi.
Nie krępuj się.
Ja uciekają.
Dobrze.
Głowa jeden.
Drugi. Patrzę.
Ktoś tam ucieka chyba.
O kurde, y, jest trzech. Jeden jest na dwieście osiemdziesiąt pięć i dwóch jest między nami tutaj dwoma. Nie wiem, kto tam poszedł daleko.
Dominik.
Ja, bo, bo ten... Yy, gościu to był.
To Dominik, między nami jeszcze jest dwóch.
Zabiłem go. Między wami.
Oj, tu ktoś biegł. Kurwa, tu ktoś biegł. Na dwa osiem pięć Wadi, uważaj.
Pode mną gdzieś ktoś jest.
O kurwa, ktoś do mnie strzela.
Tu gdzieś ktoś jest.
Dostał raz.
Się...
Ja też.
Czyli to co on się do ciebie, bo jak zginę, to weźmiesz.
Kurwa, skąd dostałem? Nie wiem skąd dostałem, z pleców chyba gdzieś. A z łuku jakiś śmieć.
Piłem.
Obok mnie gdzieś z łuku wali gdzieś.
Tu dostał dosyć mocno, bo...
Odpo...
Z... z...
Podniósł tego, co tu leży obok mnie. Tego. U, dostał, tu leży. Czekaj, to podpalać chyba, bo oni wstają. Tutaj tego dwa razy zabiłem.
Dobra, czekaj.
Właśnie. Dobra, czekaj. Sprawdzam. Patrz na nich.
Wziąłem amunicję. A ja podniosę gościa.
Patrzę.
Jeden z lewej podbiega gdzieś. Z lewej gdzieś ci ta.
Oh my god. Byłeś na moim tym? I tutaj jest sześciu.
Ale ja mam czym podpalić?
Nie, nie patrzyłem teraz na twoim.
Dobra, ja podpalę.
Teraz jestem na twoim. O jebany.
Przez ścianę. O nie wiem, Czita. To mnie od razu strzeli.
No. O Jezus.
Za broń niecelna.
No.
Umiejętność. Medyk. To zabiliście się nawzajem.
O, podpali mnie frajer głupi. Ale to nieważne.
Ostatnie życie.
O kurwa. Są wszędzie.
No mówiłem.
Tyle mogę powiedzieć.
Czekaj, ja go przeszukam, wezmę sobie sekundę. Daj mi wyjść.
E, właśnie.
Nieważne.
Właśnie nie, nie chciałem wychodzić, bo coś tu już kurwa chodziło.
Ten nitro byłby fajny, jakby nie ten celownik zjebany.
No.
Uważaj. Czy ich podpalić ci to.
Nie wiem czym.
Z lewej chyba gdzieś się czyta. Z tyłu za tobą też jest gościu gdzieś na wodzie.
Kurwa no.
Bywaj, póki co. Obok apteczka po prawej masz.
Widzę, widzę, leży.
Podniósł się dobrze. Nie wiem, może mnie jakoś podniesiesz, jak się z sobą nawalają.
Giniesz.